Kiedy rodził się Jezus, nie było godnego miejsca dla Niego. Święty Józef znalazł pasterski szałas i w nim narodził się Zbawca świata. Szałas stał się miejscem dla Boga. Dziś na tym miejscu stoi potężna bazylika. Był jednak również czas, kiedy kościoły zamieniano na biblioteki, magazyny, sale koncertowe. I po upadku systemu komunistycznego wierni na wschodzie Europy odzyskują dawne kościoły. Zniszczone miejsca modlitwy, uszkodzone freski, zdemolowane dzieła sakralne, no wyciskają łzy. Radość ludzi, którzy znów mają w posiadaniu swój kościół, jest imponująca. Cieszą się kościołem. Radują się, że znów jest on miejscem dla Boga. Choć nie mają wystarczająco pieniędzy na renowację, entuzjazmem napełniają innych. Kościół się odnawia również w nich. Czuje się życie wiary. W wielu krajach na zachodzie Europy jest zupełnie przeciwnie. Są piękne kościoły, ale wiernych coraz mniej. Entuzjazm zastępuje wypalanie, zmęczenie, jakaś szarość. Co więcej, desakralizuje się obiekty sakralne i sprzedaje. Kościoły zamieniane są na restauracje, kawiarnie, sale koncertowe albo po prostu na mieszkania. I w miejscu Boga zamieszkują ludzie, bawią się, spędzają wolny czas, po prostu żyją w kościele. Ale kościołem nie są. Na zewnątrz architektura sakralna, a wewnątrz zsekularyzowany świat. Czy nikt nie płacze z powodu dramatu utraty wiary? No raczej rozkładamy ręce w geście bezradności. A może opuściliśmy ręce zamiast składać je do modlitwy? Jaka wiara, taka kondycja Kościoła. Tak naprawdę tu nie chodzi o budynek. Chodzi o Kościół wiary, który budowany jest z żywych kamieni. To prawda, że świątynię bóstw rozsypał wiatr przeszłości. To też prawda, że świątynie chrześcijan też się rozpadały, ale wiara przetrwała. To prawda, że wiara przetrwa w sercach ludzkich, nie w budynkach. Dziś mamy budynki, ale tracimy wiarę.
Nowoczesność, dobry standard życia nie musi niszczyć wiary. Wiara nie jest dla bezradnych, dla tych, którym nie wiedzie się w życiu. Wiara jest osobistą relacją z Bogiem. Przecież nie tylko niedostatek rodzi potrzebę pomocy z zewnątrz. Również ludzie dobrze się mający potrzebują po prostu Boga. Wszyscy jesteśmy z natury ludźmi wierzącymi. Tylko niektórzy z nas stwarzają sobie substytuty duchowości, aby zaspokoić ten głód Boga. Kontaktu osobistego z Bogiem nic jednak nie zastąpi. Pamiętajmy, że Bóg niczego nie zabiera. Co więcej, dodaje do tego, co mamy. Więcej, dodaje samego siebie. Dlatego warto zadbać o swoją duchowość, o życie wiary, o kontakt z tym, który nas kocha. Świątynią Boga jesteście, przypomina nam święty Paweł. Jeśli nie ma w niej Boga, trzeba zmienić jej przeznaczenie. Zmiana świątyni na supermarket, miejsce rozrywki albo na pustostan może wyciskać łzy i nie tylko ludziom, ale samemu Bogu. W zależności od tego, kto jest właścicielem posiadłości, takie jest przeznaczenie. A jak jest z naszym sercem? Do kogo ono należy? Hagia Sofia w Istambule była najpierw najpiękniejszą świątynią cesarstwa. Później wiele wieków służyła za meczet. Dziś to budynek muzealny. I wielu z nas rzeczywiście było kiedyś świątynią Boga. Ochrzczeni, bierzmowani, wyposażeni w dary Boga zdobiące świątynię. A dziś? Może jeszcze nie muzeum, ale od czasu do czasu dajemy okazję złemu duchowi pomieszkać w naszym życiu. Wynajmujemy serce, świątynię Boga na taniec diabelski, a później, a później się dziwimy, że życie przyblakło, że w duszy nic nie gra. Są jeszcze w nas wspomnienia religii, fragmenty doznań duchowych. Na zewnątrz po prostu jeszcze jest architektura. Na pozór chrześcijańska. Tylko świątynię od środka nam rozbierają. I dlatego smucą się rodzice, modlą się najbliżsi i płacze Pan tej świątyni, płacze Bóg, bo Jego świątynia nie jest miejscem narodzin Jezusa. Dlatego żyjmy rozważniej, ostrożniej, aby Bóg, gdy powtórnie przyjdzie, znalazł miejsce, gdzie mógłby głowę schronić.